A, co za idealny dzień, by zagrać sobie na najlepszym survivalu w Polsce. A, jak dawno nie grałem. Ach, tak mam ochotę, bez, poza nagrywkami, wejść sobie na najlepszy survival w Polsce. Czekaj, czekaj. Dobra, więc witam was serdecznie. Dziś jesteśmy na mapce Gorgol w WIEWIÓRLANDII. Dziękuję mojemu kochanemu widzowi. <laughs> Dzisiaj jesteśmy na mapce Gorgol w WIEWIÓRLANDII. Yy, mapkę zrobił dla mnie specjalnie Magic Spaghetti, więc jeśli chcecie wysłać mapkę, to jest pierwsza mapka od widza, bo nigdy nie mówiłem wam, że możecie robić dla mnie mapki, ale możecie, na pewno je nagram na sto procent, więc wysyłajcie, macie w opisie mojego Discorda, macie w opisie mojego maila, więc tam wysyłajcie mi mapki, które mógłbym zagrać, bo widzicie, to będzie piękne. Ustawienia, ustaw wszystko sam, żartuję, już zrobione, okej, bardzo śmieszne, haha, beka, jest coś, Magic Spaghetti jest super. Tu na, w ogóle Gorgol jest upośledzony tutaj, nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, jak długo to będzie mapka trwała, okej, ja nie mam pojęcia, co to ma być, ja pierwszy raz w to wszedłem.
Gorgol wszedł tylko w ten kloc i dalej nie
Tylko wszedłem tutaj, żeby sprawdzić, dalej nie chcę wiedzieć, co jest ze mną jest, bo chcę zareagować. Dobra, zasady, nie mam zasad, nie rage'uj, yy, miej w, w...
To ja, ne?
Pierwsze zasady. Baw się przewspaniale. Będziemy się bawić przewspaniale na pewno. Stawaj na wszystkie czarne guziki i płytki. Dobra. Fabuła. Jest gorgolem, przeżywasz zupełnie zwykły gorgolowy dzień, kiedy chodzisz do pokoju Nefta.
O Jezu. Tam jest czas!
Dobra, okej, lecimy. Okej, uwaga, kliknijmy ten przycisk. Okej, dobra. Zaczyna się wszystko spokojnie. Uwaga, jakiś... Ty...
Nie.
<laughs> Neft, nie zabijaj mnie! O, już tylko sobie dobra pora. Generalnie mapa może być jakaś niedopracowana, czy coś w tym stylu. Dobra, nieważne. Komputer do live'ów, dobra, okej. Tu mam swój closet, tu mogę być w swoim klozecie, super jest, dobra.
O,
Kliknijmy, co tu się stanie. iks de, uwielbiam jechać po moich widzów. <laughs> Dobra, zrobię wojnę do kuchni, bo mój B M I dźwięki gotowe.
kuchnia nefta.
Kuchnia Nefta. Pokój do długich posiedzeń na kiblu, <laughs> okej.
Pokój nefta.
Pokój Nefta. <laughs> No nie, to jest bez wyjścia sytuacja.
Do po...
Dobra, chwila.
Pokój nefta.
Czekajcie.
Kuchnia.
Okej, dobra, tutaj chyba nic nie ma. Okej, czekajcie. Pójdźmy na razie do...
Pokój...
Ale nie, miałem na początku iść do ku...
Tam jest czarna płytka. To wyjdź tam.
Do kuchni... Do kuchni miałem iść na początku, dobra. Słuchajmy się. A, ty znowu... Ty, ten znowu swoje, jeszcze przez samo H. Czekaj, co? W końcu!
Koniec.
Neft pokroił dla mnie chleb, ale i tak jest wredny. Nikt mi nie zmieni mojego zdania, ale przynajmniej sobie zjem. Mniam, zjadłem. Idź sobie, idę się sobie posiedzieć na kiblu. A mogę chleb wziąć? Ale skam, dobra.
No bo zjadłeś. O, pół.
Zobaczył... <gasps> Puk! Łopata do... Ja. I tyle. Jest łopata do neftowych kup. Widzowie, myślicie, że to jest super pomysł, co nie? Co, idziemy posiedzieć na kiblu.
Dawaj, do kibla.
Pokój do długich posiedzeń.
A bo kuchnię nazwał przez całą H.
O Boże! A, dobra. O Boże, neft, ale wali, muszę to posprzątać. Pójdę do łopaty do neftowych kup, jest w szafkach w kuchni, dobra.
<laughs> Nie!
<laughs> Ja no, świetna mapka, widzowie, pi, pi, piszcie, chcecie więcej mapek, twórzcie bardzo śmieszne mapki od widzów. Mogą to być mapki takie w stylu, pi-, róbcie co chcecie po prostu, nagram to.
Jezu.
Dobra, tu jest neftowy ten, tu neftowy klop.
No i dawaj, stań na czarnej płytce.
Dobra, zbierzmy kupy nefta.
Nie, czemu nie nazywałeś tego kupana?
Kupa nefta powinno być, dobra. Przez nefta mój zad nie chce robić tego, co zwykle robi, co za neft, co za z tego nefta i dostaje do jego skoku, że już nigdy nie zakupcie. To będzie najpiękniejsza chwila. Widzowie, czy jesteście gotowi, żeby zobaczyć pokój nefta?
<laughs> I to Wirtulandia cała.
O ja, ale... <laughs> Dobra, jak teraz to jest, co tu, co to, neft?
<laughs>
Gdzie jesteś? Co to za portal? Czemu wszystko lata? O Boże. <laughs> Neft, co jest w beczkach?
Weź beczki.
Nic nie ma w beczkach. Dobra, okej. Czy tu jest jakiś portal? Okej.
To weź, to jest czarna płytka.
Okay. Tu były dziury, ostrzeg, były dziury w mapie, dobra. Neft, ty gruba, Wulwo, co? Wulwo, wracaj! Ty, hym, muszę tam pójść, nie żebym o niego się martwił. Jolo! Neft, zmotyw-, neft zmotywikowany głos, dawaj, musisz to czytać.
Muhahaha, za to, że śmiałeś się ze swoich widzów na live, zostałeś uwięziony tutaj. Idź i, i znajdź wyjście, jeśli zdołasz. Muhahaha.
Ale kim ty jesteś?
Jestem neftodowódc-, neftowódcą.
Neft to budow.
Rządzę tym królestwem.
Jakim? X, D, D, znak zapytania.
Nie wiesz? Muhahaha. Ja władam Neftolandią, a ty umrzesz.
Nie!
Przekonasz się, nigdy nie znajdziesz wyjścia i swojego brata.
O nefta się nie martwię, ale znajdę to wyjście. <laughs> Okej, dalej idziemy, uwaga, to jest strasznie creepy.
Teraz będzie pewnie.
O Boże, ale strasznie, dobra, uwaga, stawna czarna płytka, uwaga.
O, czarna płytka!
Tylko nie skupciaj, znowu tak powiedziałem, co?
Nefto w dół.
Się nie skupciaj. Ha, ale jesteś komiczny.
Tylko nigdy nie znajdziesz wyjścia, mówiłem. Tylko się nie zeskupciaj. <laughs> Znowu tak powiedziałem.
Dobra, znajdę wejście i spiorę nefta, ciebie też. Okej, ale prędzej skończę jak te wszystkie trupy. X D, to ty nie wiesz jak kozacze w S C W. No w sumie nie kozacze, trudno. Dobra, stop. O kurde, jest niezły labirynt, czekajcie.
Tu jesteś.
Aha. To jest dziura? Dobra, nieważne.
No to kliknij na tą płytkę, to będzie.
Proszę, po, po, zobaczmy jeszcze, co jest tutaj. A nie, to jest tyle, dobra.
A po lewej?
<laughs> Czekaj, jeszcze tu sprawdziłem, co tu jest. Dobra, to nie był trudny labirynt.
Nie, to tam, to tam na płytkę skoczysz i będzie ciemno.
Dobra, uwaga. Dobra, teraz się nie przeżyje przez to przejście. Tu jest dziura, dobra.
To, no ale patrz, kliknij na płytkę, coś się załatwi.
Na płytkę, dobra. Ha, udało się i co, nie jestem taki gruby. Może i nie, ale mam dla ciebie jeszcze jedno wyjście. Ty, wyjście? Na autobusa, nie, haha, parkour, o kurde. Baby specjalizują się w skakaniu, bardziej po drzewach, ale to nie jest drzewny parkour. O kurde. A uwa to jest takie coś jak prąd, bo tak ciemno <laughs> trochę, plus jeden.
Tak, ze światłem tego nie przejdzie.
Spokojnie, tego nie przejdę. Dobra, spokojnie, jestem dobry. Dziękuję Magic Spaghetti, że nie zrobiłeś mi trudnego parkura, bo bym cię normalnie zabił.
No.
O kurde, dobra, czekaj.
No to na poziomie nefta dowódcy.
To na poziomie nefta był dowódcy, bez kitu, dobra. Uwaga, przyszliśmy.
Kliknij czarną płytę, czarną.
Okej, stop. Czym jest neft? O kurde.
Czekaj, pokaż.
Tu jest quiz generalnie. Klikamy to?
Jurko, czekaj, czym?
Czy kliknijmy kozaczkiem?
Pando? Nie, nie chcesz.
Dobra, Jurko. Okej, chyba dobrze idzie. Co lubi robić neft?
Co lubi?
Przeszkadzać na lawę gorgola, śmierdzieć, drzeć się.
To i przy...
Wszystko, ale dobra. Okej, co lubi neft? Klocki Lego. Chińskie klocki. Dobra, chińskie klocki.
Gów.
Gów... <gasps> O, co za drań, dobra. Jak to robisz?
Jak?
No dobra, proszę, szukaj swojego brata. A czekaj, to mogę stąd wyjść, czy jak?
No kliknij, nie wiem. Jest tu wyjście.
Lubi neft. Głupek, ja ci dam głupek.
O, tu jest wyjście pewnie.
Ej, nie wiem, co mam zrobić chwilę. Mam dalej to, czekajcie.
No, <laughs> kupa nefta.
<laughs> Kupa nefta. O kurde. O, tu chyba trzeba dojść teraz, bo tu nie było tego, mi się wydaje. Dobra, stop.
To jest pokój, pokój twój.
Tak?
A nie. Ej.
Hej, ty wiesz, jak przecież się zmęczyłem? Wiem. <laughs> Gdzie byłeś? Spider-Man. Że co? Wiewiórcze moce. Po ludzku. Sufit w tym moim pokoju. Musiałeś szukać się po jakimś labiryncie i rozwiązać quiz tylko dlatego, że schowałeś się na nefcie? Tak. Dobra, już nigdy więcej tak nie skupię.
Na suficie.
Co? Ty, nieważne. Okej, to jest koniec. Chwila, stop. Dobra, to jest chyba koniec. Dzięki za przejście. Możesz ocenić tą mapę pięć, pięć, zero na dziesięć. dziesięć! To jest kozacka mapa, jestem dumny.
Ale jeszcze tam tam jest.
Dobra. Chcesz drugą część? Obiecuję, że nie będzie jak bez sensu, jak ta. <laughs> Dobra, tak, Magic Spaghetti, zrób drugą część.
Bo neft się schował na suficie, dlatego.
Cza- piszcie komentarze, że Magic Spaghetti zrobi drugą część, bo to jest super. A, i Gorgol to najlepszy Twitter. Dziękuję bardzo, ty też. Nie no, ja jestem najlepszy, ale <laughs> ty jesteś dobrym widzem.
Albo jakby co tam Gorgol neft się schował na suficie, dlatego.
Dobra, a jakbyś nie wiedział, to ściany są twarzami Neft, Gorgola i Nefta. Wiem, widzę, niestety to widzę. Okej, widzowie, dziękuję wam bardzo za to, że obejrzeliście ten odcinek Magic Spaghetti. Jeszcze raz wielki szacun za tą mapeczkę. Jak chcecie więcej mapeczek, to możecie ją zrobić. Zawsze będę bardzo wdzięczny wtedy, więc zachęcam, żeby robić mapki, bo będą na pewno odcinku. Będziecie mieli ten promo jak coś wasze, co będziecie sławni, więc zapraszam. No i co? Dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie.
By the way, neft.
Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Wiem, że był pewnie cringe'owy, jak bardzo, bardzo cringe'owy. No ale co, po prostu zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, będę wtedy wam bardzo wdzięczny. No i co zaraz widzicie w prawym górnym, lewym górnym rogu nasze dwa kanały, mój Nefta, zasubskrybujcie, bo Neft jest też tutaj.
No.
No i co, zobaczcie też te filmy po bokach, na pewno są mega spoko, minecraftowe, będzie Minecraft też na kanale, spokojnie. No i co, dziękuję wam bardzo za obejrzenie filmu. Siemaneczko!